Ej, skoro teraz mam fajny plan, co można zrobić.
No.
Boję się, ale spoko.
Chodź ze mną, Wieszak.
Teraz tak, my nie wychodzimy do 10, nie? My zostajemy tutaj do 10 minuty.
To mam iść za tobą.
No ale oni się chowają.
Powiedz coś, Lexu.
Chodź ze mną, Wieszak.
Właśnie, Lexu.
Mówię.
W sensie
Dobra.
Mówię, daj głos.
weź tę rzecz, którą wziąłem ja, zmień się w to.
Daj głos.
O!
Tam to jest. I zaraz ci pokażę, co ja chcę zrobić.
Ale nie używajcie mojej kryjówki, bo ja, wiesz,
To poczekaj.
Podążaj za mną.
Ej, ale wyjść nie mogę. Dobra, wyszedłem.
ja tak z nim wtedy siedzę, siedzę, siedzę i tak mówię, ej, a tam się da wskoczyć?
I patera.
On takie, no że nie, no to
Berko?
Dobre.
sprawdziliśmy, że się da.
Berko?
No.
Mam dla ciebie dobrą wiadomość.
Jaką?
Sprzedaję konto z Brawl Stars moim koledze za 8 dych PSC i kupuję Battlefielda.
O kurwa. Ja pierdolę.
O, zajebiście.
Ale down.
A którego?
Tutaj tu.
Jedynkę, najlepszego.
Jedynkę.
A, jeszcze jedno, Lexu.
A.
Wiesz co?
Mhm.
Nic.
Albo wyłudzę od kolegi, bo chyba ma.
Dobra.
Dlatego będzie miał za darmo.
Tak jeszcze przypomnę, nie? Bo to odcinek się nagrywa to.
No, ja też nawet.
Ja pierdolę.
Link do kanałów tych tutaj w opisie i mój Discord też w opisie.
Pershinga. Ja ci gwarantuję, że oni co najmniej przez 4 minuty nas nie znajdą, co nie?
Ja też chcę mieć link. Też chcę mieć link.
Dobra, to wychodzimy równo
Dobra, za 14 minut wchodzą.
Ej,
10.
12, 11.
a, ty się jednak schowałeś tutaj, gdzie mieliśmy się chować.
Owszem. Nawet cię przytulę, żeby było ci raźniej.
Nie ma wychodzenia poza mapę, nie?
Co?
Jakby coś.
Nie da się nawet, więc...
Już?
No, ty nie powiedziałeś chyba tego Pyzie, bo on strzelał do drzew, które są poza mapą.
<laughs>
No.
Aha.
Albo z bariera, nie?
No
Dobra, wiesz co?
nie mówi mi właśnie, że no wychodzi.
Czekajcie. Czekajcie, idę do lodówki po szafę.
Myślę, że to będzie dom.
Nie, ja ci podpowiadam, że to nie będzie. Albo w sumie... Naciągnę, że to jest dom. Bo to nawet trochę jest dom. Ja sobie ciągam kostki lodu z zamrażalnika, więc jak mi słabiej słychać, to nie martwcie się. Pamiętasz, jak...
Proszę, nie mówcie, że się w śmietnik zamieniliście. <laughs>
Nie.
Ja pamiętam, jak ty zniszczyłeś szklankę padem.
Nie.
Tak.
On jest krzakiem! On jest krzakiem.
Kurwa, źle klikłem. Ty jebana dziwko. Rucham ci ojca.
<laughs> To grubo.
Dobra. Werko jest w kiblu. Sprawdza swój mózg w kiblu, czy jest. Chyba nie znalazł, bo jest... Kurwa, co ty robisz? Werko pojebie jebany barabasz szkarłatny, trochę puder trochę dobity.
Werko, mam do ciebie prośbę. Będę mógł zedytować dwie rzeczy.
Jakie?
Położenie dwóch rzeczy. Mówię tutaj o jednym koszu i o jednym kiblu.
Ale jakich? To? Znaczy, wiesz co, bo ja się boję, że tutaj można wejść.
Nie.
Nie, nie można, sprawdzałem.
Wątpię.
Sprawdzałem, przy tym nie można wejść, bo chciałem tam wejść właśnie, nie można. Postać
Dobra, ale...
Chyba
Takie
jest tak sama jak...
nawet...
dziwne dźwięki.
Jeżeli chcesz być pewien absolutnie, to usuń tamten śmieć stamtąd.
Nie, wiesz co? To...
Nie można, sprawdzałem, nie można. Jak byłem tą szafką, to właśnie sprawdzałem.
Okej.
Jak byłem jeszcze mniejszą rzeczą, to też nie można.
No ty, czej. Ktoś jeszcze chowa, wieszak.
Mhm.
Ten jest mistrzem kryjówek. Szukać go.
Szukać go.
Już... <laughs>
Ja wiem, gdzie on jest, ale ja wam nie powiem.
Wyście byli gdzieś blisko. Gdzie Pershing był?
W krzakach.
Krzak?
Ale ja nie... Ale on... Ja wam podpowiem, on nie jest ani w krzaku, ani nie jest krzakiem.
Wow.
Beczunia?
Nie, Werko, źle patrzysz, źle patrzysz.
No właśnie to jestem...
Nie w tym kierunku, nie w tym.
No nie gadaj, że się znowu w kibel zamienił.
Zamknij się.
Ale ty to byłeś kiblem.
Cicho siedź.
Właśnie.
Właśnie.
<laughs> Właśnie.
Cicho siedź. Ja byłem najlepszym kiblem.
A byłeś najlepszym kiblem.
No. Ja się schowałem na rogu mapy, by mnie znaleźć nie mogli. Ja w ogóle mam plan na kryjówkę.
No.
I Pershing, ja jak będziemy się chować, to ja ci to pokażę.
O kurwa, już wiem, że będzie mocna, nie?
Tak, tylko że nie wiem, czy nie będziemy potrzebowali minuty więcej czasu, żeby to ogarnąć.
To po prostu znajdźmy... Przetestujmy to najpierw.
Spokojnie. To jest przetestowane. Chyba.
Do której minuty szukacie?
Do końca czasu.
Do końca.
Aha.
Ja...
Jak na razie w ogóle się nie znaleźli, wieszak.
Nie mów tylko, że jest gdzieś tutaj. Proszę.
No nie, zawiodę cię.
Weź nie strzelajcie.
Czekaj. Strzel granatnikiem w krzaka.
Mam go gdzieś tutaj.
Ja nie jestem krzakiem.
Gdzieś tu był słyszany. Gdzieś tu był słyszany przeze mnie. Bo stałem tutaj i słyszałem go po tej stronie.
Ja biorę przykład z ciebie, Werko.
Co?
Ja pierdolę, jakie downy.
Jesteś moim mentorem, Werko. Ja biorę od ciebie przykład.
To bardzo złego mentora sobie wybrałeś.
Czy... Nie wiem, moment. Kiblem jesteś? <laughs>
Właśnie. Jeśli bierze przykład z ciebie, to on jest kiblem.
No to moja podpowiedź jestem przykład z Werko biorę.
Spokojnie. Nie mów, że jesteś taczką.
Może 5 minut jeszcze. Panowie, musimy się wziąć do kupy.
No to cicho siedź.
Ja go ciągle słyszę gdzieś na środku.
Ale ty już jesteś kupą.
Ja go ciągle słyszę gdzieś na środku.
Zamknij ryj. Na chwilę.
A, no dobra.
Nie ryj, tylko łeb.
Ty wieszak.
O, mogę zgłosić gracza.
Dać ci słownik poprawnej polszczyzny.
Mam.
Klaunie.
Da, nie? Ale wy taki jesteście.
Tu wieje u ciebie.
Wiem.
Czekaj. No to on jest w krzakach gdzieś.
No gdzieś jest w krzakach.
Ghost przeciąg robi.
Nie.
W jakich krzakach ja jestem? Mówię, biorę od Werko.
O, ma nową kryjówkę. A nie cicho.
A co jak wygram?
To wygrasz.
To zrobię ci loda.
To bądź siebie dumny. Co?
Nie! Nie!
Jest!
Gdzie on był?
Ale się schował!
Gdzie on był?
To był mój pomysł, ale ja myślika zrobiłem i się zamieniłem w krzak.
Ale się schował!
O nie. A gdzie on był?
Mistrz. Bo oni się schowali, nie?
Dlaczego nic nie mówią? Nie.
Wieszak, powiedz coś.
Głos.
No, powiedział.
No i git.
Co jest? No jeden gdzieś tutaj...
Chyba jest gdzieś w tej stodole, no naprawdę. A gdzieś na górze chyba bardziej.
No jeden gdzieś tutaj blisko się kręci.
Mam.
Gdzie on był dokładnie?
No i został wieszak, ten się potrafi schować.
Bierzemy na podłodze. Tutaj.
Ałuje.
No to wiesz jak... Co możemy?
Nie no, on ma takie kryjówki, że to jest dramat.
Prawda?
Każdy idzie w inny rejon. Ja idę do domku, wyjdźcie gdzie chcecie.
Ja wiem, gdzie on jest, on gdzieś tutaj jest.
Bo słuchaj gdzieś tutaj stąd i stąd.
Tak, sam tutaj gdzieś jest.
No w tej stodole gdzieś siedzi.
Ten posążek.
Ten posążek, ty go tam postawiłeś przecież, no.
No, no, ładnie.
No i git.
Jezu, ja strzelałem do ciebie!
Brawo. Nie wiem, ale nie trafiłaś w moje, tylko to obok.
Przybliżeli do Betlejem pyzowcy.
Nie?
<laughs> Myślałem, że sam się zajebie.
Tak, umarłem do ciebie. O nie. Dobra, ale gdzie jestem na stodole, wam powiem.
No nie wiem, nie wiem, Pyzie nie wolno ufać.
Ale naprawdę, to już ich nawet dwóch. Co to jest za statułka? Jakby oni byli skampieni dosłownie.
Werko. Werko, jesteś człowiekiem, któremu można zaufać. Kocham cię, Werko.
Ciii. Ciii. Tylko powiedz mi...
Emil nas wydał, Emil nas oszukał, uwaga.
Ej, powiedz mi, w jaki sposób ty się w to zmieniłeś?
To jest nasza specjalna rzecz. Ale nie mów, co to jest, bo to jest nasza ultimate taktika.
Aha. O.
Jakiś kolejny.
Lexu? Lexu?
Ale zobaczymy.
Co się stało się? Czas, nie? Zabił? To chyba jednak
Powiedz, gdzie
Ogólnie ja chcę się z
fajnie.
jesteś, będzie łatwiej.
tobą chować.
10 minuta, pamiętajcie.
No.
Ja chcę się z tobą chować.
Wiem.
I możesz już otwierać skrzynki?
Poobracajcie się trochę.
Mogę otwierać skrzynki.
O kurde.
Nie chcę się chować z Werkiem, kurwa no. Czemu życie mnie nienawidzi? Wejszak, powiedz mi, czemu życie mnie nienawidzi?
Nie wiem.
Ej, ja się tak schowałem, że mnie nigdy nie znajdziecie. Możecie już wychodzić.
No.
Dobra. Weź się wiesz, jak najmniej odzywa jak możesz, nie?
Naprawdę, nie znajdziesz mnie nigdy. Ty też się nie odzywaj. Okej. Słyszałem go.
Czy jesteś pewnie czymś małym? Jest gdzieś, mi się wydaje. Jestem czymś małym. Jestem trochę w stodole, trochę nie. Znaczy, kto tu postawi tego kwiatka? Jakiego kwiatka? Nie wiem. Ej, ja wam teraz widzę, nie? Cały czas. Ja myślałem, że to o. Ja mam tego, hot doga. O, ja czemu mam gorącą parówkę? Bo mogę. Coś małego, ja pierdolę. Co to? Mój penis jest mały. <laughs> Ja mam pomysł, ja spróbuję się nie stałem się niewidzialny. Zacznę gwizdać wam. Kurwa, znowu gwizdania nie słyszę. No to podgłoś Fortnite'a. Jebana dziwko. Ci się śmieję. Też im więcej razy obok mnie przeszedł niż ja mam lat. No kurde, no nie tam. O, wieszak znowu stoi, wieszak zapędź. A czekaj, teraz można powiedzieć, czy na pewno jesteś tym pniem. Tak jestem. Na 100%? Tak. Tym pniem. Dobra. Wiesz, jak na to to masz ruchańską dupsko? Nie, nie oszukałem was, jestem tym pniem. O nie, nie widzę Pershinga, gdzie ty jesteś? Jest pniem. On musi się wtłoczyć w jakieś tło bez kitu. Wtłoczyć tło, no. Tak, wtłoczyłem się w tło. To kiedy mam pokazać, gdzie jestem, jak mnie nie znajdziecie? Czy w ogóle nie pokażę? Nie, ja w ogóle nie pokażę. Wykorzystam to, kiedy indziej. Koniec czasu będzie. A i mi to też pokażesz, to nie, bo to jest ten trik na nas. No tutaj się zmieści jeden pieniek w tym miejscu. Ci powiem. Bo jakbym się kawałek odsunął, to nie było widać w połowie. A tak to praktycznie nie widać. Chodź, wchodzę do środka naprawdę, skoro nas widzi na zewnątrz, to nie jest w środku. No chyba, że widzę też parki w stodole, nie? No, to tam widzisz malutko. To chyba... Właśnie widać. Ej, czekaj, ty to nagrywasz? Tak. Będziecie widzieli na nagraniu.
A Lord to ogląda?
Nie, no jak? On nie ogląda moich filmów. Kurde, wiesz jak no, jesteś tak blisko.
Na pewno?
A czemu? Czemu się pytasz?
Czemu się pytasz?
No bo ja mówiłem, że <laughs> że jest zboczony i w ogóle.
No ale to wszyscy wiedzą. To wiesz, to tam...
Dobra, ja już się poddaję, poza tym muszę znaleźć coś w łóżku, więc potrzebuję jakieś 5 minut.
Mhm.
Kto tam klaszcze jakiemuś pedałowi?
To u mnie. Dziwki przed blokiem czekają, aż ich przyjmę.
No to jakiemu pedałowi? A, to weź im kurwa kopa, zajeb albo larki wrzuć. Niech cię zamkną.
<laughs> Widziałeś?
Weź.
Widziałeś? Ja specjalnie już wyszedłem.
Gdzie ty byłeś?
Ja już specjalnie wyszedłem.
Ale gdzie ty byłeś?
Chowałem się. Wiesz jak? Nie widziałeś, gdzie ja byłem, nie?
Nie no, ruszyłeś się, widziałem cię ten.
Ta. Bo ja wyszedłem do ciebie, nie się ruszyłem.
Kurwa, gdzie może być coś w moim łóżku?
Ale ty na moim telewizorze to byłeś w rogu po prostu. Bym w ogóle jakbym tak nie skręcił okiem w bok, to bym cię nie zauważył.
Ja chciałem gdzieś wam uciec w pewnym momencie.
Jest przed.
Emila nie znajdzie.
A ty nie wiesz, gdzie ja jestem. Ja mam taką kampę.
<laughs>
Wieszak. Nie wierzę w typa.
Ja pierdolę, co się śmiejecie.
Bo downa masz.
Chyba znajdę was, was rozjebie.
Żebyśmy my ci dupska nie rozjebali.
Emil, zamień się w autko i sobie jeździ.
Dobra.
Okej, widzę Werko. No i wiesz, jak w końcu go znalazł. Z tego co widzę.
Ej, ty jesteś autkiem już?
<laughs> Ja pierdolę, Werko!
No kurwa, strzelałem kurwa.
Ja pierdolę!
Weź w ogóle.
Jaki z ciebie łeb!
Czemu to auto jest...
Jaki łeb z ciebie! Ja ci da taką radę, nie ruszaj się już.
Powiem ci, gdzie jesteśmy na stodole, tej takiej dużej.
Czemu to auto jest na dachu?
Bo cię pojebało.
Bo może.
Tak jakoś ruszyło.
Okej. Werko, gratuluję za to, co teraz zrobiłeś.
Ej, muszę zobaczyć. A, wiesz jak tu jest.
Kurwa, wiesz, jak nawet nie jest w tym miejscu, gdzie jest Werko.
Kurde.
Wieszak, strzelaj do góry granatami w stodołę, polecam, złapiesz mnie w końcu.
O tak. O tak, nie, Werko, nie rób tego.
On jest na poddaszu, on jest na poddaszu.
Werko, nie rób tego. Nie!
<laughs>
To spierdalasz.
Ty, jak się... Kurde. Nie mogę, wiesz, czego nie mogę zrobić, nie?
Czekaj, gdzie ja mam?
Wiesz, jak polecam ci, żebyś wyszedł na tam za stodołę. Ale to za chwilę dopiero.
No ja wiem, co mam robić.
Za chwilę dopiero. Tak jakoś teraz.
Masz, wysyła się.
Pershing, nie obserwuj mnie.
Ale z twoim internetem to...
<laughs>
No, mi to jest się długo nawet to wysyła.
Ja pierdolę! Wiesz, jak ty downie.
No chuj ci chodzi.
Jesteś downem. Jesteś naprawdę debilem, że tego nie widzisz.
Ale go tu nie ma przecież. To jak on ma widzieć?
Wysłałem ci już chyba.
On nie jest tam wysoko w stodole, on jest tam nisko w stodole. I to jest najlepsze.
Nie, Pyza jest na poddaszu. Jako siano. I zabij go.
No, jestem na poddaszu.
Zabij go.
Nie, nie wysłał screena, że jest sianem, ale na samym dole.
Nie, on jest na poddaszu. Sianem.
Na poddaszu jestem.
No zabij go. Proszę, pieszak no.
Dobra.
O, daj mu się zabić.
Wiesz, jak cepie zruchany.
Daj mu się zabić, żeby on już po mnie tylko poszedł.
Nara.
Kurwa, siano zapierdala, wiesz jak pojebane.
No daj mu się zabić!
Nie ma! <laughs> Ze mną tak.
Bo będzie ban. O.
Aj,
Jak miło. No to teraz wiesz, jak 5 minut masz, żeby mnie znaleźć.
no.
Ale ja już do ciebie strzelałem.
Ty jesteś.
Pierdolę.
Wiamzak, wieszak, ruchacz.
No jeśli ty go nie znajdziesz, to ja nie wiem, ja przestaję. I do tego, wiesz, prosto.
Widzisz, że tańczę?
Rucham ci ja.
Nie, ja nie widzę, bo jestem w domu.
No jakiś problem tak jakoś wyszło.
Wiamzak, najlepsze jest to, że on cię nie wali w chuja, on jest w domu.
No.
Kurde, wystaję.
I powiem ci, że znajdziesz go na luzie i do tego tam wejdziesz.
Idź do domu, zaufaj nam.
Ale ty się znowu zbagowałeś z tym, znaczy wszedłeś w ścianę.
Nie. Nie.
Nie, nie.
Wejdź do domu i poszukaj dokładnie.
Właśnie.
Bardzo dokładnie.
Nie jestem czymś małym. Nie jestem czymś małym.
On jest dużą rzeczą, chyba największą to cały tym.
Nie, nie da się. Znaczy, nie, to nie jest największa.
A jaka jest największa?
Zamknij ryj! Bo cię strzelę zara.
Ta wieża. Ta wieża duża. Znaczy nie ta mała wieża, ta duża, ta drewniana wieżyczka.
Nie no, da się... Da się być wieloma rzeczami.
A, masz jeszcze te takie duże metalowe.
No wejdź do tego domu, debilu jebany.
A co robię?
No nie wyzywaj go!
No właśnie kurwa tańczysz.
Bo ja się rozluźniam wtedy.
Się nie rozluźniaj, bo on... Ty go kurwa znajdziesz, jak wejdziesz do jakiegoś pokoju, tylko ja ci... On nie jest małą rzeczą, rozumiesz?
Idź, Emil, spokojnie.
On jest w chuj duży.
Jest jak Passat twojego ojca.
Wiesz jak to... Nie, wiesz jak on nie jest kurwa szafą. To jest metalowe. To jest metalowe, wiesz jak to jest metalowe.
Nie, aluminiowe.
A melninowe to jest.
No zaraz ci spiszę, no.
Wieszak!
Nie, ja w ciebie nie wierzę, nie.
No ale skąd on ma wiedzieć? Postaw się w jego sytuacji, też byś nie wiedział. Nie, nie jestem tam.
Wieszak?
Coś dużego metalowego.
Jesteś na dobrym piętrze, jesteś na dobrym piętrze.
Wieszak? My cię widzimy. Jesteś w dobrym miejscu, Rus.
Nie. <laughs>
On tak cały czas był obok drzwi.
Werko, Maldowna.